Porozmawiajmy o naszych małych artystach i o tym, jak możemy wesprzeć ich talenty plastyczne. Myślę, że świetnym sposobem na takie wsparcie naszego małego artysty to jest po prostu zapewnić mu lub jej jakieś lekcje rysunku. Może to być na przykład w formie faktycznie e, zatrudnienia lub po prostu znalezienia jakichś e, lekcji e, plasty-, plastycznych typu kółko malarskie, rysunkowe, coś tego typu. Jeżeli mamy dostęp do rzeczy typu e, plener malarski e, typowo skierowany do dzieci lub e, obozy typowo artystyczne, to także jest świetna opcja. Jeśli właśnie takiej opcji nie ma, to ja na przykład <laughs> ja z własnego doświadczenia wiem, że nawet książki są bardzo pomocne. Książki typu jak rysować, jak malować, na przykład jak rysować kredkami, jak malować pastelami lub jak rysować zwierzęta. Jest tego masa, naprawdę bardzo dużo na rynku, tutaj w Anglii także, ale w Polsce pamiętam, ja nawet po prostu chodziłam do, do biblioteki i wypożyczałam takie książki dla siebie, kiedy właśnie ja nie miałam żadnych takich opcji typu plener czy, czy nauczyciel od rysunku. Dopiero w liceum miałam okazję takiego swojego mistrza mieć przez chwilę dosłownie. Ale tak, taka sztuka, takie rysowanie, które jest połączone właśnie z zasadami, z tym, że ktoś mądrzejszy, ktoś, kto już swoje narysował, swoje przeżył, swoje wie, bardzo dużo temu naszemu małemu artyście da. Ja nie mówię, żeby już pięciolatkowi takie rzeczy zapodawać. Pięciolatek raczej będzie się cieszył z bajki typu Luluś, który pokazuje, jak krok po kroku rysować. I jeśli właśnie mówimy o takich małych dzieciach, to kanały na YouTubie i właśnie programy tego typu na pewno bardzo dobrze się sprawdzą, bo dziecko, jeszcze taki malutki artysta, właśnie szczególnie imituje, czyli patrzy, jak ktoś, kto już umie, rysuje i w ten sposób krok po kroku, linia za linią będzie za nami rysował. I to jest najlepszy, najlepszy model dla takiego malucha od lat właśnie trzech do powiedzmy, nie wiem, siedmiu, ośmiu lat. Już ośmiolatek, myślę, bardzo dobrze sobie poradzi z kimś, kto, kto już poprowadzi to dziecko w bardziej takim profesjonalnym sensie lub może bardziej skupionym na tym rysunku szczególnie.
Rzecz numer dwa, o której chciałam z Wami porozmawiać, to jest pokazanie małemu artyście, że można jedną rzecz zrobić na wiele różnych sposobów. Bardzo przydatne tutaj będą książki typu albumy o sztuce, generalnie cała historia sztuki, nauka i wiedza o tym, jak malarstwo się rozwijało na przestrzeni dziejów. Jeśli zobaczymy, że był realizm, ale później pojawiło się coś takiego jak ekspresjonizm czy impresjonizm i zabawa tymi różnymi stylami i ekspresją i przede wszystkim zabawa różnymi, różną tematyką, kolorami czy różnymi przyborami, o czym wspomnimy później, jest czymś fantastycznym i nieocenionym, czymś nieocenionym. Bardzo, i z mojego punktu widzenia znowu powiem, że już kiedy od, od mniejszego, od tego niższego wieku, młodszego wieku, warto dzieciom wprowadzić, przepraszam, warto dzieciom wprowadzić właśnie ten temat kreatywności, twórczego podejścia do tematu, myślenia niestandardowo, mniej schematycznie. Już takie starsze dziecko mniej polega na imitacji i kopiowaniu, a już bardziej rozwija tę swoją twórczość, własną kreatywność, już więcej ma do powiedzenia, umie się wyrazić lepiej, ponieważ już ta grafomotoryka jest u niego lepsza, ponieważ mały artysta bardzo dużo rysuje, bardzo dużo czasu na to poświęca, rysuje wielokrotnie to samo ciągle, więc ta ręka i głowa pamiętają. Już technicznie jest dziecko faktycznie, że tak powiem, wyrobione, już możemy o wiele lepiej, o wiele, myślę, o wiele chętniej już przytuli ten koncept kreatywności. I wprowadźmy go dosyć szybko, właśnie już takiemu siedmiu-ośmiolatkowi. Poprośmy, żeby narysował, nie wiem, bociana na kilka sposobów, czy różę na pięć sposobów, na przykład używając figur geometrycznych. Figury geometryczne są świetnym treningiem twórczości, tak samo jak na przykład alfabet lub cyfry. Fantastycznym treningiem, fantastycznym ćwiczeniem będzie na przykład danie cyferki dwa dziecku i, i poproszenie, co możesz z tej dwójki narysować. Jest bardzo dużo kreatywnych książek tego typu. Ja zdaje się, mamy, jak to się nazywa? Chyba cyferki z kogutkiem ziutkiem, coś takiego, chyba to było wydawnictwa Skrzat albo Zielona Sowa, nie pamiętam. Przewspaniała kolorowanka, gdzie właśnie pochowane są w obrazkach różne cyferki i już chociaż to samo, już oglądanie różnych kolorowanek, kreatywnych książeczek, czy właśnie albumów o sztuce już bardzo dużo da dziecku, bo ma ten, ten ogląd, już więcej widział, widzi, że naprawdę sztuka, w sztuce nie ma absolutnie, em, jeśli chodzi o kreatywność, nie ma złych odpowiedzi, em, i jest ta dodatkowa wolność ekspresji. Em, Jeśli, e, jeszcze tego nie wiecie, to, e, zaproszę Was na wiele treningów twórczości, które przygotowuję dla dzieciaczków. Sprawdźcie nasz YouTube, sprawdźcie, em, sprawdźcie tutaj, em, ten profil i tak samo Instagram, kredka uczy kropka p l, bo wiele właśnie takich kreatywnych treningów twórczości. Staram się, żeby dzieci wiedziały, że można narysować, em, coś na wiele sposobów, używając wielu różnych figur geometrycznych, różnych linii i będziemy to robić ciągle i ciągle i ciągle i jeszcze więcej. Em, To samo tyczy się szlaczków, łączenia kropek. Różne takie ćwiczenia są dostępne już na stronie internetowej i tutaj, ale, em, pamię-, ale będzie tego jeszcze więcej, bo, e, taka nauka, e, i kreatywność dziecka to są mi bardzo bliskie tematy. E, również dlatego, bo nasza Róża, która ma pięć i pół roku, bardzo lubi rysować i bardzo zależy mi na tym, żeby to rysowanie nie było tylko odtwórcze, ale faktycznie, żeby było twórcze, a nie tylko kopiowane. Kolejna rzecz, przybory. Zainwestujmy w takie lepsze trochę <laughs> niż najgorsze przybory dla dziecka i niech będzie tego trochę więcej niż tylko jedne kredki świecowe, jedne ołówkowe. Naprawdę na rynku jest bardzo dużo różnych, e, różnych przyborów typu kredki, em, pastelowe czy węgiel, niech to będzie kreda kolorowa, niech to będą różne papiery, spróbujmy może dać dziecku, e, szary papier do rysowania, może zrobić kolaż, niech to będzie blok rysunkowy i blok techniczny. Te dwa papiery mają zazwyczaj zupełnie różną fakturę. Jeśli mamy dostęp, e, również wspaniałym pomysłem będzie po prostu, e, udanie się do jakiegoś bardziej artystycznego sklepu z lepszym, e, wyposażeniem, e, że to tak, e, ujmę, że się tak wyrażę. I faktycznie może kupienie z jednego czy dwóch arkuszy, e, takich artystycznych papierów, gdzie będzie czuć inną fakturę, inną strukturę, e, bo bardzo, em, dobrym, e, bardzo czymś dobrym dla takiego małego artysty jest, e, poczucie różnych faktur i różnych metod i zobaczy, jak różne, e, przybory różnie zachowują się na takim papierze. E, Pamiętajmy także, że jeśli dziecko dużo maluje farbami, zwłaszcza ma-, farbami wodnymi typu akwarela, no to warto jednak zainwestować, e, w kartki, które będą grubsze, czyli niech to nie będzie, e, papier taki zwyczajny do drukarki czy blok rysunkowy, ale żeby to był chociażby ten papier techniczny albo jakiś inny karton, no bo faktycznie ta farba bardzo nam, em, Te kartki niestety, ale zniszczy z, tej, z tego względu, że jest tam bardzo dużo wody. Szczególnie kilka takich, których my używamy w domu bardzo często. Są to mianowicie pastele um, olejne, są to pastele suche, są to kredki świecowe. Ja uwielbiam kredki Crayola. Jeśli oglądacie nasze filmy i lekcje kredki, to widzicie, że ja bardzo często maluję kredkami świecowymi Crayola. Z tego względu, bo są bardzo miękkie i bardzo dobrze się blendują, bardzo dobrze się mieszają te kolory, a ja uwielbiam mieszać kolory i tworzyć coś, coś nowego na kartce. I jest to też świetne, um, świetne ćwiczenie dla dziecka, zwłaszcza które no, zaczyna swoją taką przygodę z, z malowaniem, um, które już umie trzymać kredkę, które już umie trzymać się linii, już tam coś tam, że tak powiem, wie, już ma swoje takie dziecięce doświadczenie, ale chce spróbować czegoś nowego. To takie miękkie kredki, które łat-, którymi łatwo jest, um, łatwo jest um, kontrolować w ręku ten nacisk, są świetnym, świetną metodą. Pastele suche są także wspaniałe, które są podobne do kredy. Jeśli nie mieliście e, nigdy okazji rysować pastelą suchą, to jest to coś podobnego do kredy. Dużo jest, e, tak jak z kredą zresztą, e, bałaganu, bo suchą e, pastelę rozcieramy w ręku i rączki są całe brudne i wokół ten pył e, z pasteli też zostaje, także e, ważne jest, żeby to dziecko miało swoją przestrzeń i żeby było, był zachowany ten proces sprzątania jednak zawczasu, żeby nie było później smutku. No, w moim domu na przykład moja mama zawsze na mnie krzyczała za to, że wszystkie klamki były brudne drzwi, bo jak wychodziłam <laughs> z pokoju po tym jak malowałam, i dywan to samo, nie, ja nie mogłam właśnie na podłodze, starajcie się, żeby to była podłoga, a nie dywan, żeby nie było potem smutnych niespodzianek, jeśli chodzi właśnie o te plamy. E, <clears throat> To samo, e, jeśli chodzi o pastele olejne. Świetna sprawa, bardzo dobry kolor dają, bardzo intensywny. No ale rączki potem się kleją, bardzo są brudne, bardzo jest ten olej przyklejony do rąk, bardzo dużo trzeba często się namęczyć, żeby to później zmyć z rączek, także klamki też mogą być niestety trochę brudne. No ale to są takie techniczne rzeczy, o których my wszyscy wiemy, ale o których warto jednak wspomnieć. Kredki, również my zamiast typowe pastele możemy kupić kredki pastelowe, które już nie będą tak bardzo problematyczne. Mają po prostu formę kredki i rysik jest pastelą. Są kredki akwarelowe, które po narysowaniu obrazka Wodą obrazek moczymy pędzelkiem i dają nam efekt akwareli. Dam Wam link niżej do fantastycznego artykułu z bloga właśnie jednej z mam, taka mama artystka, która ma świetnego bloga i daje, daje bardzo dużo informacji. Był artykuł na temat właśnie bardzo fajnych, przydatnych przyborów do malowania dla dzieci. I jedna z takich ważnych również rzeczy, bardzo um, logicznych, ale warto o niej wspomnieć, to jest dajmy dziecku czas, przestrzeń do rysowania. Oczywiście jeśli dziecko lubi rysować, to będzie rysowało bardzo dużo, bardzo często. Co jest jeszcze ważne, żebyśmy zadbali o tę pozycję dziecka do rysowania. Tak, pozycję, czyli żeby była przestrzeń, tak, żeby różne kartki, przybory się mieściły, ale żeby faktycznie było dobrze dopasowane siedzenie i biurko, czy co, przy czymkolwiek dziecko rysuje. To jedno, czas, przestrzeń, pochwała, to, żeby dziecko wiedziało, że my je wspieramy w tym. My bardzo lubimy wieszać róże, obrazki w domu, więc ona się wtedy bardzo cieszy, laminujemy je, często robimy książeczki, prosimy ją, żeby rysowała różne historie, co też jest bardzo dobrym takim ćwiczeniem kreatywnym. Ale co jeszcze chciałam powiedzieć? Chyba tyle. I Wy koniecznie dajcie mi znać, co Wy robicie, jak Wy wspieracie Wasze dzieci w ich artystycznych drogach i jak ich talenty się wspier-, jak ich talenty się rozwijają, czy jest coś, co szczególnie się przydało w tej drodze małego artysty, co zamierzacie robić. Jeśli macie jakieś ciekawe miejsca, w które wysyłacie dzieci właśnie na obozy artystyczne, czy, czy na tak zwane plenery, koniecznie dajcie znać. No i jak zawsze widzimy się niedługo w następnych filmach Kredki. Zapraszam jeszcze raz. Um, drukujcie, pobierajcie, wszystko dla Waszych dzieci jest darmowe z mojej strony i tutaj z tego profilu. Jestem na Instagramie, na Facebooku. No i tyle, do zobaczenia, kochani, na następnej lekcji.